Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Dawid, a w dzisiejszym odcinku znajdujemy się pod sklepem Lidl i zrobimy zakupy sportowca, część drugą. Zapraszam. Znajdujemy się w sklepie, także zaczynamy zakupy. Najczęstszy wybór, akurat gdy mam dietę, bo już wbijam do zawodów na MMA Polskę 5 października, zbiłem już 6,5 kg, zostało mi jeszcze kilo 300. Także najczęstszym wyborem na właśnie moją dietę biorę sobie orzechy proteinowe. Ogólnie to polecam Wam wszelakie orzeszki, gdyż wspomagają naszą wiedzę i rozwój umysłowy, ale z orzechów to myślę, że już będzie to tyle. Także przechodzimy teraz sobie na owocki. Ja biorę borówki, uwielbiam borówki, jest to mój drugi ulubiony owoc zaraz po bananach. Do tego biorę winogrona i maliny. Także owoce już mamy wybrane. Teraz przejdziemy sobie do pieczywa. Moim dzisiejszym wyborem będą bułki. Wezmę sobie dwie bułeczki pełnoziarniste i idziemy dalej. Wezmę do tego sok o smaku pomarańczowym, 100% tłoczony. Do tego wezmę kabanosy proteinowe. I pamiętajcie, jeżeli bierzecie czy jakieś wędliny, czy mięso w sklepie, pamiętajcie, żeby zawsze na artykule patrzeć, czy w danym mięsie lub wędlinie znajduje się zawsze 85 gram mięsa w 100 gramach produktu.
Ja polecam Wam jeszcze sushi ze sklepu Lidl, Biedronka i Dino. Nie warto przepłacać w restauracjach ze sushi, gdyż te są bardzo jakościowo wykonane dobrze do ceny. I do tego weźmiemy sobie jeszcze rybę. Ja uwielbiam koreczki ze śledzia. I do tego weźmiemy jeszcze filety śledziowe.
Asystenta kasy samobsług.
Ja biorę sobie mięso z indyka. I przechodzimy sobie zaraz obok do jogurtów proteinowych. Mają 35 gramów białka. I przechodzimy sobie dalej.
No. Tak.
I do tego jeszcze do sałatek uwielbiam ser półtłusty. Oraz do tego jeszcze twaróg półtłusty od Łaciate. I jeszcze maślankę. Ja osobiście polecam kefir, bo jest zdrowszy od maślanki, ale raz na jakiś czas też można się napić maślanki. Do tego jeszcze lody proteinowe od firmy Bukadzik. Mają one aż 30 gramów białka w takiej oto puszce. Jeżeli też nie macie akurat ochoty na lody od WK, to możecie sobie wziąć kaktusy, które też są bardzo mało kaloryczne.
Nie ma, nie?
Żartowałem. Alkoholowi mówimy stop, nie wolno. Jesteśmy niepełnoletni, jestem niepełnoletni, jestem sportowcem i nigdy takiego czegoś nie wezmę, a alkohol uzależnia.
Jeszcze weźmiemy dwie owsianki od Lubelli. Bardzo Wam polecam.
No, ale ta pani mówi, że
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To są moje szybkie zakupy. Polecam Wam do zdrowego trybu życia. Także idziemy zapłacić i się żegnamy. Pozdro. Bum!